Cześć, jestem Mati. Dzisiaj chciałem Wam trochę opowiedzieć o stacji lutowniczej T12 do akumulatora RYOBI. Jak to działa, czy to ma sens i jak to się ma do oryginalnej stacji lutowniczej RYOBI. Więc to wszystko dowiecie się w tym odcinku. Na samym starcie zapraszam do subskrybowania i lajkowania, ponieważ filmy pojawiają się co tydzień w sobotę o 14 i co tydzień staram się wrzucić jakiś ciekawy film. To tyle, już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Ok, tak się prezentuje nasza stacja lutownicza. Jak możecie zauważyć, obudowa jest wydrukowana na drukarce 3D. Tą samą możecie już kupić. Wszystkie linki w opisie. Koszt to będzie jakieś 40 zł, coś koło tego. Mam też do sprzedaży dużo akcesoriów do RYOBI, więc wszystkie linki w opisie. Polecam sprawdzić. Dalej mamy typowy zestawik z Chin, czyli zestaw T12, który zawiera płytkę sterującą, przewód i całą tak jakby lutownicę. I oczywiście przychodzi to do nas w częściach. Będziemy musieli sobie to poskładać, co jest też fajną atrakcją. Zestawik ten kosztował 60 zł. W połączeniu z obudową za 40 zł to wychodzi nam 100 zł za taką lutownicę do akumulatora, co wydaje się być bardzo fajną ceną, ponieważ oryginalna lutownica RYOBI kosztuje jakieś 250 a 200 zł i bodajże nie ma wymienianych grotów, więc wydaje mi się, że tutaj jest po prostu o wiele lepiej zrobić taką lutownicę niż kupić gotową. W tej oryginalnej lutownicy jeszcze nie mamy regulacji, tutaj możemy regulować co 10 stopni Celsjusza i tutaj widzicie, temperatura nam już rośnie. Jeśli chodzi o wymianę grotów, jest w Chinach ich cała masa, można wymieniać do wyboru, do koloru, więc też bardzo fajny aspekt. Lutownica też ma bardzo fajną funkcję, ponieważ żeby nie zużywać cały czas akumulatora, to gdy jej nie używamy, ona stopniowo zmniejszy temperaturę do 200 stopni, a gdy nadal nie będziemy jej używać, to zmniejszy ją jeszcze dalej do zera. Więc tak zaoszczędza po prostu energię w akumulatorze. Mamy tutaj jeszcze diodę, która świeci, gdy lutownica po prostu grzeje. Teraz jest temperatura 350 stopni, więc ona tak utrzymuje tylko tą temperaturę. Oczywiście przewód od lutownicy jest wypinany, co też umożliwia fajne spakowanie gdzieś tam do jakiejś torby tej lutownicy. Jeśli chodzi o lutowanie, to mimo że tutaj jest bardzo cieniutki grot, to naprawdę daje sobie radę. Trzeba trochę poczekać, wiadomo, to nie jest lutownica za 1000 zł, ale jak na swoją cenę naprawdę bardzo fajnie daje radę. Aktualnie mam grot taki bardziej do SMD, więc nie za bardzo nadaje się do jakichś tam grubszych przewodów, do lutowania, coś takiego. Bardziej właśnie do jakichś tam układzików, żeby jakiś kondensatorek wylutować, lutować, więc to bardziej do takich rzeczy. Dalej dostałem jeszcze taki grot, zdecydowanie grubszy i tym już by można było na spokojnie takie grubsze przewody, wydaje mi się, polutować. Pokażę Wam teraz, jak mniej więcej sobie radzi z takim przewodem 6 mm kwadratowych. O, jak widzicie, chwilę mnie nie było, poszedłem po przewód i już ta temperatura spada i ona będzie tak spadała dopóki temperatura nie osiągnie 200 stopni. Widzicie, mamy 200 stopni. Teraz wystarczy, że minimalnie drgniemy tą gałką i z powrotem nam rośnie temperatura, więc bardzo fajna funkcja. Teraz spróbujemy pocynować ten przewód. Jak widzicie, jak widzieliście, cyna nam się przykleiła, więc no, lutownica ma minimalny problem z tym przewodem, ale to jest bardzo gruby przewód, 6 mm kwadratowych, to o, teraz już zdecydowanie lepiej. Na spokojnie daje radę. Trzeba oczywiście trochę wolniej, ale no za tą cenę wiadomo, nie spodziewałbym się cudów, wręcz przeciwnie, bym się cieszył, bo to jest bardzo dobry wynik. Miałem gorszą lutownicę z Chin i naprawdę tamta kosztowała 300 zł, a totalnie się przyklejała, więc w porównaniu do tej to ta lutownica bardzo fajnie grzeje. No i to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Pokazałem Wam wszystko, jak mniej więcej działa ta lutownica. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Oczywiście link do kupna macie w opisie, do kupna tej obudowy, jak i innych akcesoriów, więc polecam się rozejrzeć. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.